Wyobraź to sobie. Na rozgrzanej płycie lotniska w Dubaju majestatycznie toczy się gigant Airbus A trzysta osiemdziesiąt. Największy samolot pasażerski świata. Cztery potężne silniki, dwa pełne pokłady, ponad pięćset pasażerów. Symbol luksusu, potęgi i marzeń o długodystansowych podróżach. A teraz spójrz na Warszawę. Port lotniczy imienia Fryderyka Chopina jest sercem polskiego lotnictwa i głównym hubem polskich linii lotniczych LOT. I choć jest największym lotniskiem w Polsce, to tutaj takich maszyn nigdy nie zobaczysz. Nie ma ich w hangarach, nie ma ich na płycie, nie ma ich nawet w planach. Dlaczego? Dlaczego polski narodowy przewoźnik, który w ostatnich latach rozwija się jak nigdy wcześniej, nigdy nie zdecydował się na zakup Airbusa A trzysta osiemdziesiąt? Przecież jesteśmy dwudziestą gospodarką na świecie i jednym z większych państw Europy, LOT i największy samolot świata powinno więc wydawać się naturalnym połączeniem. Odpowiedź nie jest prosta, bo to historia o trzech rzeczach. O infrastrukturze, o ekonomii i o strategii na przyszłość. Kiedy w dwa tysiące piątym roku Airbus zaprezentował światu A trzysta osiemdziesiąt, linie lotnicze dosłownie oszalały z zachwytu. W tamtych latach wierzono, że przyszłość lotnictwa to ogromne maszyny przewożące setki pasażerów między wielkimi hubami. Z Londynu do Nowego Jorku, z Dubaju do Sydney, z Paryża do Tokio. Airbus obiecywał rewolucję, mniejsze zatłoczenie lotnisk, niższe koszty w przeliczeniu na pasażera i niepowtarzalny komfort. Emirates, Singapore, British Airways, wszystkie te linie chciały mieć własnego Super Jumbo. To był symbol statusu jak posiadanie transatlantyka na początku dwudziestego wieku. A trzysta osiemdziesiąt miał być królem przestworzy. Ale już wtedy niektórzy patrzyli na ten projekt z pewnym dystansem. K L M, linia o ogromnych tradycjach i doświadczeniu, mimo że lotnisko w Amsterdamie było w pełni przystosowane do obsługi A trzysta osiemdziesiąt, nigdy go nie kupiła. Zamiast tego postawili na bardziej elastyczne Boeingi siedemset siedemdziesiąt siedem i Dreamlinery. Dlaczego? Bo zadali sobie inne pytanie. Nie jak duży może być nasz samolot, ale jak mądrze możemy połączyć pasażerów z całego świata, aby zarobić jak najwięcej. Ta myśl stała się fundamentem ich strategii. I choć LOT i K L M to zupełnie inne skale, podobne myślenie od lat przyświeca również polskiemu przewoźnikowi. LOT nigdy nie stanął przed realną decyzją o zakupie A trzysta osiemdziesiąt z bardzo prostego powodu. Warszawa nie była i nie jest gotowa, żeby taki samolot obsłużyć. Dodatkowo LOT trapiły przez lata świetności. A trzysta osiemdziesiąt poważne problemy finansowe.
Lotnisko Chopina to największy port lotniczy w Polsce, ale jego infrastruktura powstawała w czasach, gdy nikt jeszcze nie marzył o dwupokładowych kolosach. Pas startowy? Wystarczający dla A trzysta osiemdziesiąt, co pokazało kilka sytuacji, ale to nie wszystko. Przyczyną jest tu zbyt mały terminal, by pomieścić podwójne rękawy dla A trzysta osiemdziesiąt. Oraz przede wszystkim aż tylu pasażerów na raz. Płyta postojowa przy nim też jest nieprzystosowana do skrzydeł o rozpiętości osiemdziesięciu metrów. Więc do samolotu trzeba by jeździć zawsze autobusem. Według danych cytowanych przez rynek lotniczy dostosowanie Okęcia do przyjmowania takiego giganta wymagałoby gigantycznych nakładów finansowych, setek milionów złotych. Trzeba by poszerzyć drogi kołowania, wzmocnić nawierzchnię, przebudować terminal i zbudować zupełnie nowe gate'y. A to wszystko, gdy od wielu lat planuje się jego zamknięcie na rzecz C P K i aby przyjąć samolot, który realistycznie przyleciałby może raz, dwa dziennie. Warszawa jest co prawda lotniskiem dużym, ale nie mega hubem na skalę Heathrow czy Dubaju czy nawet Frankfurtu. I nikt nie planuje, by kiedykolwiek nim była, bardziej wielkościowo zbliżone będzie C P K. Ale nawet gdyby Okęcie mogło przyjąć A trzysta osiemdziesiąt, lot i tak nie miałby powodu, żeby go kupić. Bo ten samolot, mimo że jest piękny, nie był sukcesem finansowym. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Airbus ogłosił koniec produkcji A trzysta osiemdziesiąt. Dlaczego? Bo zamówienia się skończyły. Linie, które wcześniej chwaliły się gigantami, zaczęły się ich pozbywać. Air France wycofał wszystkie. Qantas ograniczył flotę. Nawet Emirates, główny klient i największy zwolennik tego samolotu, przyznał, że era Super Jumbo dobiega końca i musi myśleć nad zastapieniem. Powód był prosty. Cztery silniki to cztery problemy. W czasach, gdy paliwo stanowi największy koszt w lotnictwie, A trzysta osiemdziesiąt palił znacznie więcej niż nowoczesne dwusilnikowe samoloty. A to czyniło go nieopłacalnym. Dawniej giganty latały z kompletem pasażerów. Dziś rynek wygląda inaczej, pasażerowie wolą częstsze połączenia i mniejsze maszyny. Tam, gdzie kiedyś latał A trzysta osiemdziesiąt z pięciuset osobami na pokładzie, dziś lot może wysłać dwa Dreamlinery. I oba będą przynosić zysk. Ludzie wolą lecieć do Ameryki Dreamlinerem lotu bez przesiadek, niż przesiadać się na zatłoczonym Heathrow na A trzysta osiemdziesiąt. Lot doskonale zrozumiał, że przyszłość nie należy do największych, lecz do najbardziej elastycznych, więc nie ma po co nadwerężać małego budżetu. Zamiast inwestować w Super Jumbo, postawił na Dreamlinery, które stały się filarem jego floty dalekodystansowej. A ostatnio także na Airbusy A dwieście dwadzieścia, które są debiutem europejskiego producenta we flocie. To nowoczesne, ekonomiczne i ciche maszyny, idealne do obsługi połączeń w Europie i na Bliskim Wschodzie.
Bo LOT nie buduje wizerunku na rozmiarze samolotów, ale na efektywności i zasięgu siatki połączeń. Do Nowego Jorku czy to Toronto loty są latem dwa, trzy razy dziennie, a nie pięć w tygodniu. To dokładnie ta sama filozofia, która od lat przynosi sukces liniom takim jak K L M, Finnair czy Swiss. LOT działa zresztą w realiach znacznie mniejszego rynku niż wielkie linie z zachodu. Lata do Stanów Zjednoczonych, Kanady i Azji, ale nie w takiej liczbie, by zapełnić codziennie A trzysta osiemdziesiąt. Żeby ten samolot miał sens, musiałby być pełny na każdym locie. I to w obie strony. W praktyce oznacza to tysiące pasażerów dziennie na jednej trasie. Warszawa po prostu nie generuje aż takiego ruchu. A flota dowozowa małych Embraerów nie jest w stanie go zwiększyć. Polski rynek jest rozproszony. Pasażerowie wylatują także z Krakowa, Wrocławia, Gdańska. I często lecą przez Frankfurt czy Amsterdam. LOT buduje więc sieć połączeń tak, by zapełniać mniejsze samoloty częściej i utrzymać wysokie współczynniki wypełnienia po odpowiednich cenach przy niskim ryzyko pustych miejsc. Dziś linie lotnicze inwestują nie w największe, lecz w najbardziej ekonomiczne samoloty. Takie, które zużywają mniej paliwa, są cichsze, lżejsze i bardziej ekologiczne. Przyszłość to nie cztery silniki, ale dwa, super wydajne, napędzane coraz częściej biopaliwami. LOT doskonale o tym wie. Zamiast gonić za prestiżem, koncentruje się na nowoczesności, punktualności i efektywności. Boeingi siedemset osiemdziesiąt siedem, a teraz Airbusy A dwieście dwadzieścia to symbol tej strategii. Mniejsze, oszczędniejsze, ale gotowe na nowe czasy. Więc gdy ktoś zapyta, dlaczego LOT nie ma Airbusa A trzysta osiemdziesiąt, odpowiedź brzmi, bo nie potrzebuje go, żeby być skuteczny, a poza tym nigdy nie miał tyle pieniędzy. LOT nie mierzy sukcesu w metrach skrzydeł ani liczbie pokładów. Mierzy go w liczbie połączeń, w punktualności, w rentowności i w zadowoleniu pasażerów. A trzysta osiemdziesiąt był pięknym snem, ale świat obudził się w nowej rzeczywistości. W rzeczywistości, w której wygrywają nie najwięksi, ale najtańsi.